Widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem w starego Robloxa, a jeżeli chcecie zobaczyć, jak taki stary Roblox wygląda, jakie dziwne gry dzisiaj zagrałem na starym Robloxie, zostawcie suba i lajka, no i oglądajcie do końca, no a ja przechodzę do odcinka. Dobra widzowie, więc tak wygląda stary Roblox. No i właściwie to jest właśnie taki oryginalny, prawdziwy stary Roblox, ponieważ jest to odpalone na obecnym Robloxie, to jest taka gra. No i w tej grze są tak jakby inne gry, to jest taki symulator starego Robloxa, no i tu jest wszystko odwzorowane tak jak kiedyś było, no i tak ogólnie wygląda mój skin, taki no nubski, jak w starym właśnie Robloxie. Więc może sobie zmienię skina, zrobię sobie takiego zwykłego nubka, widzowie, taką fajnie wygląda taki stary nubek. I w ogóle widzę, nie byłbym sobą, gdybym ja powiedział, że przy tworzeniu dzisiejszego odcinka inspirowałem się takim angielskim youtuberem KreekCraftem, ponieważ on właśnie zrobił podobny e, odcinek, no i pomyślałem, że się z nim trochę zainspiruję i spróbuję zrobić właśnie coś podobnego do niego. No i właśnie dzisiaj spróbuję w takiego zagrać, więc zrobiliśmy sobie, widzę, takiego fajnego skina. Teraz sobie tutaj są games i zobaczymy, jakie tutaj są gry. Może sobie będziemy szli po kolei, zagram sobie w tego Crossworda czy coś w tym stylu, już sobie w to zagramy, więc klikamy play. No i zobaczymy, zobaczymy, tutaj nam się to wszystko ładuje, jestem jedyną osobą na serwerze niestety, ale to mniejsza i... A nie, jednak nie jestem jedyny, ile tutaj jest osób, ale widzę jak ja, jak ja wyglądam. Ej, what? Jak w starym Robloxie, widzowie, co to jest w ogóle ten mój kursor, jak on wygląda? Dobra, mamy tutaj coś do walenia ludzi i czekajcie, ja mogę w nim walić. Ej, co jest? To jest jakaś bomba, tutaj mam taką tą, w ogóle jak to się dziwnie gra. Dobra, ja walę w tego gościa, on jest jakiś dziwny. Dobra, załatwiłem tego gościa. Jezu, jak to wygląda, jestem w starym Robloxie. Niestety, z tego co widzę, nie mam tutaj animacji chodzenia, po prostu jesteś takim ludkiem i tak jak na deskorolce sobie jeździmy. I teraz próbuję, widzowie, w ogóle coś wysadzić właśnie, tutaj sobie pójdę. Wysadzić, wezmę tutaj sobie to postawię. Bombę! Nie! Widzowie, nie, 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 bomba. Nara, nara, nawet mnie nie próbuj tykać, bombo. I co? Poszła? Co ona tak długo się ładuje? Hello, bombo. Ej, czekaj. Czy ja to... Ja mogę te klocki ruszać. Co jest? A, bomba mnie trzepnęła. Czy ktoś mnie trzepnął? Co tu się, widzowie, dzieje w tej grze? What? Co, są jakieś kulki? Co to jest? Jakieś kulki dziwne. Yy, nie wiem, co to jest, aczkolwiek widzowie, może sobie przejdziemy do kolejnej gry, widzowie, yy, właśnie na tym starym Robloxie, bo chciałem przetestować yy, tak naprawdę prawie wszystkie gry na starym Robloxie i tutaj sobie wejdziemy, może sobie, co tu muszę sobie zagrać? Happy Home, właśnie, to taka chyba klasyczna gra. Sobie zagramy play, to jest jeszcze opcja play in solo, ale sobie zagramy z innymi osobami, zobaczymy. I zobaczymy, co tutaj jest, tutaj już mamy życie. I dobra, zrespiłem się, tutaj już mamy animację chodzenia, już sobie chodzimy takim pięknym nubkiem, on ma taką śmieszną twarz.
Widzowie, i co tu się dzieje? Co oni robią? Tutaj, aha, to jest to samo. Tutaj się właśnie, można tak wysłałem, mam tutaj taką jakby różdżkę, taką dość dużą. To jest trochę takie denerwowe. Co to jest? Tutaj możemy sobie, widzę, budować i niszczyć. Co, co jest? Czemu ja siebie zniszczyłem? Nie, widzowie, co tu się dzieje? Widzowie, ta gra jest dziwna, to jest jakieś ruiny. Może, widzowie, sobie zagramy w inną grę na tym, tym, bo wszystkie gry, które póki co zagrałem, są, polegają na niszczeniu i tak dalej, więc może poszukamy jakiejś gry lepszej na tym właśnie starym takim Robloxie, żeby coś innego polegało. O, Titanic. Ej, dobra, zagrałem sobie w Titanica, widzowie, na starym Robloxie. Próbujemy, czy y, zagrać sobie w Titanica. Czy to polega na tym samym, że jesteśmy w Titanicu i musimy płynąć? Czekajcie. Dobra, jest Titanic. I co? Co dalej? Jest Titanic. Wszystko jest takiego jakby Lego, widzowie. Jestem takim właśnie nubkiem. Dobra, gdzie, co tu się dzieje? Co, ta gra jest też dziwna. Dobra, nie, ja zmienię grę, bo mi się coś tutaj nienaturalnego dzieje z kamerą. Nie, dobra. Ten stary Roblox jest jakiś zbugowany, widzowie. Tutaj się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Widzowie, więc może sobie poszukamy kolejnej gry, takiej bardziej normalnej. I co tutaj sobie mogę zagrać? Co tutaj jest? Escape. Właśnie, widzę, Escape'a sobie zagramy. W prostego Escape'a, bo ja chciałem zobaczyć takiego starego, takiego tradycyjnego parkoura, jak to wyglądało, widzę, więc szybko sobie tutaj wchodzimy i okej, jestem taki trochę czerwonawy. I co, gdzie ja mam iść? Jestem w takim domku. Okej, gdzie dalej? Pójdę sobie, to jest taki jakby labirynt czy coś. Co to w ogóle jest, widzę? Nie wiem. Tutaj mogę wyjść stąd? Nie, nie mogę. W ogóle ten kursor mi się zbugował, zrobił się taki przezroczysty, nie wiem czemu. Yy, on się jakoś tak zbugował, widzowie. Więc zobaczymy. Tutaj nie mogę wejść, więc idziemy dalej. Mm, gdzie, widzę, co to jest za escape? Jestem w domku, którego nie mogę wyjść. What? Ja muszę sobie zagram z pierwszej osoby. Nie, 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 ja lepiej nie gram z pierwszej osoby, bo to... Nie, widzę, to jest jakiś dziwny escape. Ja może wyjdę z tego escape'a, bo on jest jakiś pobugowany, widzowie. Te gry są jakieś niedopracowane na tym starym Robloxie, więc wejdziemy sobie tutaj znów, a w ogóle to jest awatar, aha, awatar to nie, a news, co to jest za newsy? Yy, sto tysięcy wizyt, what? People coming soon. Ej, czyli tutaj jeszcze nie można było sobie dodawać do znajomych w tym Robloxie, what? Ej, co to jest? Yy, trzydzieści F P S-ów? Nie kumam, dobra. Yy, więc może sobie poszukamy jakiejś gry właśnie kolejnej, jakiejś takiej, którą można sobie swobodnie zagrać. Tutaj jest jakiś Rocket... Aha, to mi się tak dziwnie przesuwa. Dobra, co to jest? Maze of Doom? Nie, może sobie w to zagramy. Tutaj mi miniaturka tej gry mnie tak zachęciła. Więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, widzowie. Wchodzimy sobie w tą piękną grę.
I co to jest? Ja tak skaczę. Yy, mogę tutaj strzelać? Co to? Auta są tu jakieś. Czekaj, ja mogę sobie wejść do tego auta? E, halo, auto. Auto, co ty robisz? Aucie! Nawet nie mogłem do niego wejść, ono odleciało. Dobra, może sobie wejdę do tamtego auta. Dobra, już wiem, o co chodzi, że się wejść do auta i my nim jedziemy i tak nas wyrzuca. Więc tutaj, ej, halo. Okej. Jedziemy. Aucie, nawet nie mogę do niego usiąść. O, siedzę w nim chyba. Czekaj, mogę usiąść? Co to robi? Nie wiem, aucie, jedź. <gasps> Jedziemy! Auto! Co tu się stało, widzowie? What? Dobra, ta gra na starym Robloxie mi się mega spodobała. Więc lecimy teraz do tej rakiety, widzowie. Jestem bardzo jej ciekawy, więc widzowie, wchodzimy sobie teraz do tej rakiety naszym pięknym nubkiem. Idziemy do tej rakiety, widzowie. Zobaczymy, jak tutaj będzie nam działać ta rakieta, więc sobie tutaj wchodzimy. I w ogóle, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy taki stary Roblox wam się podoba, czy wolicie tego obecnego, bo moim zdaniem, patrzę na to, że obecne aktualizacje w Robloxie są mega słabe, to wolałbym, żeby tak wyglądał Roblox. Jest taki weselszy, bo obecnie Roblox jest taki szary i w ogóle... Co ja robię? Ja lecę rakietą! What? Ej, nie, nic nie widzę! A, widzowie, wywaliło mnie! Co mi się ze mną dzieje? What? Ej, gdzie ja jestem? Spadam! Spadam! Nie, ja muszę trafić, muszę trafić tutaj na mapę. Nie, nie trafię! O, o, spadłem poza mapę, widzowie. Co tu się stało? Mo- zrespię się tu, czy nie? Halo? E, Okej, zrespiłem się, dobra. Zrespiłem się, więc sobie teraz wejdziemy do tej limuzynki pięknej. Tutaj musimy na to wejść. Jedziemy! Co? Dobra, to znów beze mnie. Kurczę, przez to, że tu nie ma siedzenia, nie można na tym siedzieć, to... No to to strasznie jest trudne, widzowie. Może na tym. Dobra, na tym damy radę! Lecimy, widzowie! What? Nie, wywaliło mnie! Boże, widzowie, mnie wywaliło! No nie! Widzowie, dobra, chyba przetestowaliśmy wszystkie tutaj auta. W ogóle co to jest? Nie wiem, co to jest. Chyba wszystkie auta tu przetestowaliśmy, więc wyjdę sobie z tej gry, widzowie. I sobie przetestujemy jakąś kolejną grę. Dobra, widzowie, znalazłem sobie tutaj taką grę Swords Fighting Testing. Zobaczymy, o co w tej grze chodzi, bo ogólnie yy, jeden mój kolega, taki Kacper, gra właśnie, gra w takie gry typu mieczyki, że trzeba się walić. Zobaczymy, czy tutaj też o to chodzi, że musimy się z kimś walić na mieczyki. Tylko musimy czekać, bo nic, nikt w tą grę nie chce grać obecnie i chyba jestem sam. Aha, nikt to nie chce grać, okej, no to nieźle. Może sobie popatrzymy w ogóle, jak ta mapa wygląda, bo ona jest taka, strasznie taka Taka neonowa czy coś takiego. Nie wiem, widzę, ja sobie tutaj może pooglądamy tą mapę, bo niestety tutaj żadnych graczy nie ma. Może w ogóle sprawdzimy sobie jakąś najpopularniejszą grę na tym starym Robloxie, bo póki co to nikt w te gry nie gra tutaj na tym starym Robloxie, więc sobie tutaj pójdziemy. Co to jest? Co to? Nie wiem, co to jest. Dobra, widzę, może sobie zmienimy grę, bo tutaj jest mega nuda. Klikamy tutaj wyjdź sobie, w ogóle jest tutaj po polsku, mi się to nagle przetłumaczyło na polski, więc sobie tutaj piszę p- teleportowanie do menu, proszę czekać. Okej, nie wiem, czy tak było w starym Robloxie, bo to jest tak zrobione niby na podstawie starego Robloxa, nie jest, ale tutaj mogą być niektóre rzeczy przekręcone, ale w ogóle co mi się stało, jak ja się świecę, widzowie, what, jak to wygląda, nie wiem. Halo, menu, chcę wyjść do menu, widzowie, halo. Okej, widzowie, w końcu mnie przeteleportowało do menu i teraz zagram sobie w najpopularniejszą grę. Chyba tutaj, chociaż z tego co widzę, jestem sam na tym serwerze tutaj, więc sobie zagramy w to, bo tu ma taką śmieszną, fajną miniaturkę, yy, a żadna z tych gier tutaj póki co nie miała żadnej miniaturki, więc zobaczymy, może tutaj będą jakieś osoby grały, bo na początku, jak widzowie pamiętacie, ktoś grał i w ogóle, what, gra tutaj ktoś, dobra. Tutaj mam jakąś czaszkę, nie wiem, co to robi, a co to jest za... Tutaj jest podobnego co na początku, tylko lepsza miniaturka, nie wiem. Yy, ale spróbujemy sobie tutaj powysadzać ludzi, więc co to jest, jakaś dynia, co to? O, możemy widzowie te brać. Kulki, kulka, chodź tu. Ej, what, mogę brać kulkę, elo, elo. A, gościu! Mnie wysadził, widzowie. What, co tu się, widzowie, stało? Więc widzowie, takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. No i napiszcie w komentarzach, czy taki stary Roblox by wam się podobał, jakby tak właśnie wyglądał teraz Roblox. No i pamiętajcie, widzowie, jeszcze, że, że co piętnaście lajków, widzowie, jest kolejny odcinek, chociaż ostatnio tak szybko, widzowie, ten cel robicie, że chyba zaraz zamiast piętnastu lajków będzie dwadzieścia, ale póki co daję wam jeszcze ten stary cel dwadzieścia lajków, będzie kolejny odcinek. No więc cóż, to wszystko na dzisiaj, no i tyle, bye!